Dwudzieste piąte jubileuszowe Dni Strzałkowa uważam za otwarte.
Tegoroczne Dni Strzałkowa trwały trzy dni, a w ich trakcie nie zabrakło atrakcji, muzyki na żywo i zabawy tanecznej. Obchody Dni Strzałkowa rozpoczęły się czternastego czerwca rajdem rowerowym szlakami gminy Strzałkowo. Organizatorzy zadbali o dużą dawkę rozrywki, ale nie zapomnieli także o uczcie dla ciała. W trakcie imprezy można było posłuchać koncertów. Gwiazdą sobotniego wieczoru był Robert Gawliński z zespołem Wilki. Miłośnicy uprawiania sportu mogli zacierać ręce na rajd rowerowy, który wyruszył w piątek, ale i na biegi uliczne odbywające się w ostatni dzień w niedzielę. W sobotę w Strzałkowskim Kościele Parafialnym odbyła się msza święta w intencji mieszkańców gminy. Następnie korowód przemaszerował z boiska zespołu szkolno-przedszkolnego w Strzałkowie na teren boiska przy hali sportowej Aleją Prymasa Wyszyńskiego i ulicą Górną. Na scenie wystąpiła orkiestra dęta gminy Strzałkowo, dzieci z niepublicznego przedszkola z oddziałami integracyjnymi w Strzałkowie, zespołu szkolno-przedszkolnego w Strzałkowie, zespołu szkolno-przedszkolnego w Wólce oraz formacji działających w Gminnym Ośrodku Kultury. Jedną z atrakcji wieczoru był także koncert jubileuszowy dwadzieścia pięć lat minęło oraz pokaz sztucznych ogni.
Na Dniach Strzałkowa przewija się kilka tysięcy ludzi. To jest dla nas powód do radości i satysfakcji. Z jednej strony dlatego, że ta impreza ma swoją określoną markę, a z drugiej strony dlatego, że my strzałkowianie chcielibyśmy w takim gronie jak dzisiaj, znajomych, przyjaciół, porozmawiać o bieżących sprawach, o tym, co Państwa interesuje, co dla Państwa jest rzeczą, która nie została jeszcze w sposób satysfakcjonujący załatwiona, ale też to, z czego się cieszycie, jakie są nasze wspólne osiągnięcia mieszkańców gminy Strzałkowo.
Nic nie przychodzi do głowy. Samotny człowiek w środku dnia, zupełnie sam. Na ulicy gwar, zgubione szczęście nigdy nie wraca, choćbyś chciał. Tyle w życiu się zmienia, zaufaj przeznaczeniu. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę.
Nic nie przychodzi do głowy, nic nie poprawisz, choćbyś chciał. Czekaj na wiatr, zjawi się sam. Wykorzystaj tę chwilę, może cię spotkać w środku dnia. Nie trać wiary w marzenia, tyle jest do stracenia. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas. Niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas. Niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas. Niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas. Niech żyje jeszcze przez chwilę.